No to dzień dobry w ten piękny dzień. Kurczę, dawno mnie tutaj nie było. No ale już jestem. A jak jestem, to trzeba coś podziałać. Zaraz wam pokażę, co w ogóle się działo, jak się nie działo. To wrzucę wam w ogóle takie zrzuty z Instagrama. E, przyjechałem na półwysep. No nie było łatwo, ale jestem. Także sobie sprawdźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Wrzucam instagramową relację. Kurde, i całe życie na stopa. Wracamy z jastarni do chałup na chwilę. <laughs> No dobra, to lecimy z tym koksem. Za piętnaście minut zaczynamy, także wpadajcie, czekam na was w chałupach na boisku.
Komunikować domeny. Będziemy komunikować tylko po Kepsulu nazwę. I tak jak to wpiszę, to kurwa jesteśmy na pierwszym miejscu.
Sportowe chałupy, au, au, au. <laughs> Zapraszamy na treningi. Wszystkich. Chałupy, jastarnia, cały półwysep. Lecisz, lecisz mocno. To się kameruje. Walczysz, walczysz do końca. Nie daj mu, nie daj mu.
Cudownie. Raz, dwa! A, tak jak ja, w ogóle wysłałem mu filmik, nagrałem filmik dla Doriana. Pilnuję was! Eee, ale mają fajne pianki, co mają?
A ja jestem właśnie już, tak jak widzieliście, były treningi. Były różne fajne rzeczy, były fajne miejsca. Jestem aktualnie we Władysławowie. I właśnie o, są plakaty Fit on Trip. Czyli oficjalnie zostaję na półwyspie przez sezon robić fajne rzeczy z fajnymi ludźmi w fajnych miejscach. I co? No i zapraszam serdecznie, ale wy na treningi.
Pach!
Pach, pach, pach.
Pach! Sekatorem ciach, ciach, ciach i zawisło. Pierwszy plakat w chałupach, Fit on Trip. Moi drodzy, w banana kite, banana surf. Oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie, a ja lecę dalej. Dalej co robisz? No przyklejać i przypinać plakaty. Teraz, kochani, jak widzieliście, co się działo, co się nie działo, tak była taki duży, taki... Do... O, patrz na to!
Będziemy grali w golfa.
Jest wschód słońca, przepiękny. Patrzcie, to jest w ogóle wschód słońca, wyostrzam tam w ogóle. I dzisiaj gramy w golfa na plaży. Jest sobota.
Dzień kota, <laughs> jak to się mówi.
<laughs> Jesteśmy w chałupach. To jest przepięknie. To będą YouTuby. Masz teraz okazję. To jest, to jest ten moment. To jest ten moment.
Możesz nagrać mnie, jak wskakuję do morza.
Bardzo chętnie. No ale to poczekaj sekundkę. Cię kameruję, możesz mi tłumaczyć.
Dobra.
Możesz mi tłumaczyć, co teraz robimy.
Kubo, jest kurs golfa, jest duży kij mocny.
Oh. Mocny kij jest potężny, silny kij. Popatrzcie na ten kij, jest naprawdę silny. Tam jest wschód słońca i bardzo ważne, żeby nikogo tutaj tam nie strącić. I teraz tak. Tu trzymamy rękę prawą.
Ale walisz to.
Tam się mam patrzeć.
Nie tam walisz.
Tam walę. Dobra.
No, nie wodę, nie wodę.
A myślałem, że w wodę. Dobra.
Nie, nie, nie. Chcemy odzyskiwać piłeczki, jesteśmy ekologiczni.
O, i widzisz, jak pięknie banana surf, fit on trip polecamy. Łapiemy tu drugą ręką. Przypominam, że tam jest wschód słońca, nie? Jest przepięknie. A ja robię, robię zamach i nie trafiam.
Oj. Do trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka.
Nie jest łatwo, ale jak trafisz, aj.
I jeszcze raz.
A przymierz.
Jeszcze raz, tym razem trafię, ale tak
Przymierz. Dasz radę.
już zgiąłem łokieć, ale to się nic nie dzieje. Próbujemy.
Yeah.
Patrz!
<laughs> Home run, jak to się mówi.
Czekaj, jeszcze leci, jeszcze leci! <laughs> Patrzcie, to jeszcze leci! Dobra, upadła. <laughs>
Yeah. Taki materiał.
Dobra, teraz lecimy
Z Matiuszem.
Ma z Matiuszem. Z Matiuszem również przypominam, że tam jest, tam jest wschód słońca, nie?
Ja mam techniczkę troszkę inną do wypierdalania piłek w kosmos.
Tak, tym, ale to też tym samym kijem.
Yy. Samym kijem.
Silnym kijem.
On jest aluminiowy, dość lekki, fajnie się go uderza. Nie chcę mieć golfa, ale fajnie jest.
A tego nie pomalujesz, bo to jest amelinium, stary. Dobra, pa, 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 a.
Uwaga.
No i lecisz. Wow!
Poszło w bok, ale nisko.
A gdzie jest, kurde, nie mam pojęcia, stary.
Ale może są. Palem, palem, malem? Ten pal to nie brzoza. sześćdziesiąt dziewięć jest numer.
Jestem wdzięczny za to, że
Mati jest w ogóle innym
No, ładniejszy.
Trochę bardziej wygląda na zadbanego takiego, takiego
Głupiego? Ładnie Szymon. Ale patrz, on tak swobodnie na tym paliku to stoi. Ja wam mówię, słuchajcie mego słowa.
No i po wspaniałym poranku czas było ruszyć w sumie do pracy. Mój pierwszy dzień w pracy jako bosman. <laughs> Jakkolwiek mi to dzisiaj wyjdzie, nie wyjdzie. No przejadą, patrzcie, zaparkowałem pięknie, no ja bym czołgiem przyjechał. Natomiast no co zrobić, jak nic nie zrobić? <laughs> Mogę trochę pojechać do przodu. No ale co zrobicie, no przyjechała Warszawa B M W, to od razu już awantury robią.
To nie poradzi.
<laughs> Ale dzisiaj jakiś dziwny mamy odcinek. Taki trochę tego, trochę tamtego, muszę się, wiecie, to powolutku się do vlogowania wróci. Na pewno będą vlogi z życia w ogóle w szkółce kitesurferskiej, na pewno będę wam pokazywał progresy. Ale w ogóle patrzcie, gdzie teraz mieszkam. <laughs> Pamiętacie? Już kiedyś tak było i powiem wam, że no... Wspomnienia wracają, jest bałagan, jest spanie w samochodzie. Eee, no, wspomnienia na takiej zasadzie działają, że też jest, no mogło być lepiej ogólnie. <laughs> Ale wszystko będzie dobrze, moi drodzy. Pamiętajcie, że jest lato, a w lato wszystko musi być dobrze. Także no co, no w ogóle patrzcie, tu mam plecak, bo to takie M T V Cribs dzisiaj. Mam drona tutaj schowanego jeszcze w torbie, szczoteczka do zębów. Mam prąd, wszystko jest podłączone do prądu. E, tutaj mam, w plecaku mam cały sprzęt treningowy, w sensie T R X-y, e, piłkę chyba, rękawice. Tutaj mam od Szymona, od kumpla z Gdańska, e, jeszcze liny. Więc no o, i są plakaty jeszcze do rozwieszenia. Także no tak się tutaj będzie żyło teraz najbliższe parę, parę, parę tygodni na pewno, no. Prawdopodobnie będę się do tej przyczepy przenosił, bo e, Mateusz, z którym grałem wczoraj w golfa na plaży, e, w sensie dzisiaj rano, będzie, będzie chyba wyjeżdżał z tego co, co wiem i po prostu będę wchodził na jego miejsce na przyczepę, więc będzie trochę bardziej przytulnie. Ale to wam będę później pokazywał. No, więc no chałupski klimat, powolutku się zaczynam rozkręcać, już takie wiecie, będzie dobrze, będzie tylko lepiej. No. Trzeba robić brodę i cisnąć dalej. No i jeszcze oprócz lekcji kitesurfingu ekipa zajmuje się serwisem, także przez najbliższe dni, tygodnie na pewno będziecie widzieć dużo relacji, jak, jak robić takie rzeczy, jak naprawiać kajty, jak latać, pływać, jak w ogóle jest fajnie i za, zaje fajnie. O, tutaj Maciek też walczy z linkami. Tutaj jakaś pani z dworca z peronu zjeżdża.
No i co no? Działamy, ja się uczę. I tyle no.
Będziemy wkładać balon.
Co?
Balon, kondom olbrzymi.
Olbrzymi kondon.
Będziemy ładowali go.
To jest taki, <clears throat> to jest taki, wiecie. Jak ostatnio pamiętacie, jak w Tanzanii byłem, to właśnie tam takie sprzedają. <laughs> No i kochani, trochę wieje, ale to dlatego, że jesteśmy nad Zatoką Pucką tutaj w chałupach. I tutaj właśnie w chałupach i w Jastarni będę prowadził treningi. Plan jest taki, żeby poznać jak najwięcej fajnych osób, fajnych kontaktów, żeby zarobić trochę pieniędzy, żeby w końcu ruszyć dupę, bo mogę. I co? No i tak właśnie zaczynamy serię, kurczę blade, z życia w szkółce kitesurfingu, z życia na polskich Hawajach. Eee, I co? No kurczę blade, no zapraszam, będę dodawał pewnie vlogi nie codziennie, ale co jakiś czas. Także tego na pewno nie obiecuję, że będzie to regularne, ale na pewno będzie konsekwentne, tak jak zresztą do, do, do konsekwencji akurat podobno mam smykałkę, regularność to też tak <laughs> wiecie jak jest. <laughs> No, więc będzie się działo, będą, mam już kilka fajnych pomysłów na, na, na odcinki, także no tym pięknym tutaj widokiem, kochani moi drodzy, e, żegnam się dzisiaj z wami, dziękuję za oglądanie i co? Widzimy się już niedługo, będą kolejne, kolejne rzeczy, poznamy ekipę, poznamy to, jak się tutaj w ogóle funkcjonuje. Siema.